Dzień dobry. A teraz z cyklu Tydzień na działce. Wujek Dobra Rada chciałby Wam poradzić, w jaki sposób mieć w styczniu szczypiorek świeży. <clears throat> Nie trzymając go na oknie. <clears throat> Trzeba w czerwcu, jak jest sucho, wsadzić <clears throat> do ziemi cebulki, a następnie w styczniu, jak jeszcze nie ma śniegu, przyjść i zacząć sobie zrywać do śniadanka szczypioreczek. <clears throat> Proszę bardzo. Takie rzeczy można osiągnąć e, po prostu przy bardzo dużym działkowym e, doświadczeniu, bo jak człowiek nie ma doświadczenia, to nie wie, że sadząc w czerwcu może w styczniu zbierać plony. No i oczywiście musi zaistnieć to, co teraz zaistniało, efekt cieplarniany, brak śniegu na całej ziemi. Pomimo tego, że w Ameryce w tej chwili są mrozy pięćdziesiąt stopni, to tutaj nie ma śniegu, jest ciepło. No i mamy nowalijki w ogródku. Dzisiaj jest ósmego stycznia. Dziękuję. Taka jest moja dobra rada. Chcesz mieć szczypiorek prosto z ziemi? W czerwcu musisz go wsadzić. Dziękuję. Będzie w styczniu.